Akcja z Bioinfobankiem, czyli z napadem bandytów w mundurach na Instytut Naukowy. O co chodziło? My, najpierw powiem, dlaczego my jako Wolne Konopie w ogóle o tym mówimy.
No właśnie, w ogóle na czym polega?
Tak, eksperyment, jest to eksperyment poznawczy, poznawczo-badawczy, mający na celu zbadanie wpływu marihuany na organizm ludzki. Chcieliśmy to zrobić, żeby zrobił to Polski Instytut, z racji tego, żeby w końcu udowodnić Polakom, przez Polaków, to, że gandzia wcale nie jest tak drastycznie szkodliwa, jak to się mówi, prawda? My, będąc pewnym temu, że to jest mniej szkodliwe niż alkohol i tytoń, jesteśmy pewni wyników, bo już inne instytuty takie wyniki przeprowadziły. Natomiast w Polsce ludzie dalej takim instytutom nie wierzą, tak? Dlatego chcielibyśmy, żeby Polski Instytut przeprowadził takie badania. No i szukaliśmy takiego instytutu długie lata. Nie, znaczy długie może nie, no 2 lata szukaliśmy powiedzmy i znaleźliśmy takich naukowców. Instytut z najwyższą kategorią naukową przyznawaną przez Polską Komisję i wystarczająco szalony, żeby się na to zgodził. Dla dobra nauki oczywiście oni to robią i to są poważni naukowcy, którzy chcieli zbadać rzeczywiście wpływ gandzi na człowieka. Co się stało? Wystąpili po pozwolenia wszelkie. Tutaj kwestia jest tego typu, że tak naprawdę pozwoleń na to mieć nie trzeba, bo każdy instytut z najwyższą kategorią naukową może prowadzić badania nad substancjami psychoaktywnymi, jeśli tylko poinformuje odpowiednie instytucje o tym. Rozumiesz? Także ten instytut zrobił to, co do niego należało, czyli poinformował odpowiednią instytucję i zaczął uprawę. Dodam, że instytut ten pracuje również nad dużo bardziej niebezpiecznymi substancjami, takimi dużo bardziej niebezpiecznymi substancjami od konopi, których kilogram na przykład może zabić 100 milionów ludzi. Rozumiesz? I to nie jest luka w prawie, tak jak ludzie myślą, że narkomany z wolnej konopi wymyśliły sobie obejście prawa. To jest normalny paragraf, z którego korzystają również inne instytuty badające substancje chemiczne.
Czyli w świecie nauki normalna po prostu jest to sprawa, że mogą brać jaką co kurwa.
Czyli w świecie, tak, to jest normalna sprawa, normalny proces. Dokładnie, dokładnie o to chodzi. To jest normalny proces.
To jest normalna sprawa, że mogą wziąć jakąkolwiek substancję.
Tak, tak, dokładnie. My jako Wolne Konopie jesteśmy jedynie z tym powiązani w ten sposób, że pomagamy w naborze odpowiednich ludzi do tego eksperymentu oraz nasi pracownicy są plantatorami, opiekują się roślinami. Ponieważ no, wiadomo, że naukowcy, no, ci akurat nie potrafią uprawiać roślin i chcieliby to zrobić jak najlepiej, więc odezwali się do nas, żebyśmy my wyszukali odpowiedniej jakości plantatorów do tego, żeby wyprodukowali odpowiedniej jakości materiał badawczy. No i ci naukowcy od lutego wystartowali z plantacją. Od lutego eksperyment działał na legalnych zasadach.
Przepraszam, najmocniej wstrzymuję blanta. Eksperyment działał na legalnych zasadach od lutego. Raportowaliśmy to odpowiednim instytucjom. Odpowiednie instytucje wyrażały opinie na ten temat, pozytywne. I nagle z dnia na dzień okazało się, że z dnia na dzień instytut prowadzi nielegalne badania, prawda? Czyli policja po prostu wpadła na jednostkę badawczą, zwinęła naszych plantatorów, czyli pracowników techniczno-naukowych i pojmała ich do aresztu wraz z całym sprzętem do uprawy i z materiałem badawczym, czyli z gandzią. Co się okazało później, policjanci chcieli wrobić prokuraturę w tą sprawę, ponieważ do akt oskarżenia nie dołączyli papierów, które świadczyły o tym, że plantacja jest legalna, jest to eksperyment naukowy. Prokurator dopiero dzięki naszym adwokatom te papiery, wszedł w posiadanie tych papierów i dopiero stwierdził, że jest to legalny eksperyment i wypuścił bez żadnych zarzutów naszych pracowników naukowych, bez żadnych zarzutów, jako świadków w żadnej sprawie, natomiast zatrzymując marihuanę, czyli...
No tak, tak. To jest powszechnie wiadomo o tym całym.
I to jest dokładnie. I to jest, na tym stoi. Teraz oczywiście walczymy o to, żeby tą marihuanę odzyskać. Natomiast pewnie nie odzyskamy, ponieważ jak może policja wolnym konopiom oddawać marihuanę? To by była wielka porażka systemu. Tak naprawdę nie wolnym konopiom, tylko legalnemu, poważnemu instytutowi naukowemu, który prowadzi badania nad taką, a nie inną kontrowersyjną substancją.
Czyli prawdopodobnie ten eksperyment będzie kontynuowany po prostu.
Jak najbardziej.
Tylko jedyne, co osiągnęli, to
Wydłużyli w czasie, zablokowali do wyborów oczywiście, zwolnili do wyborów, przed wyborami mają spokój w tej dziedzinie.
zwolnili, nie? Możemy tego się spodziewać w ciągu 50 najbliższych lat, podejrzewam.
No, myślę, że szybciej jednak to też jest trend światowy. To jest o tyle dobre, że no my możemy bić głową w mur, bić głową w mur, ale to też ten trend światowy rozwala i ci politycy, żeby w ogóle coś uzyskać u swoich zachodnich kolegów, będą musieli zmienić w przyszłości tą politykę, bo po prostu będą wyśmiewani, no, za ich zaściankowość.
Miejmy nadzieję.
W tym momencie polska policja przygraniczna jest wyśmiewana, jak mają mieszane patrole z Czechami, to tam już żarty powstają na temat polskiej policji i polskiej polityki narkotykowej, nie? Także ogólnie no to się zmienia, zmienia się świadomość, zmienia się też polityka troszeczkę już i mam nadzieję, że w ciągu 5-10 lat przynajmniej będziemy mogli uprawiać sobie roślinkę, a taki ja, ty, czyli niegroźny człowiek dla społeczeństwa, będzie mógł sobie w końcu spokojnie poczuć się obywatelem Polski, a nie banitą i przestępcą, który to jest jakimś niebezpiecznym osobnikiem dla społeczeństwa.
Był show, Wolne Konopie, FS Dan, siemano.
Cześć!
TV.